Siemaneczko, witam was wszystkich. To już jest czwarty odcinek z tej serii. Tutaj będziemy... O nie, sorry, pomyliłem się. O. Na mistrzu będziemy. Nie, tutaj zmienić trzeba na Kamasza, on dobrze cisnął. I Luigi. Teraz ich pociśniemy na mistrzu. No, dajesz. Jestem pierwszy na mistrzu. No i nie mam co opowiadać. Wszystko wiecie z poprzednich odcinków, które jeszcze były dzisiaj. A jutro może będzie jeden duży i jeden mały. O ja cię nie, nie. O ja. Oni mnie jeszcze wyprzedzą, a ich nie dogonię. O ja, mam mało.
Kogo? O, ciekawe. Nowego pana stary, to się słyszałem.
Aha, łapieć sobie. Tak, tak. Kolejne pytanie się szykuje, widzę. Trzeba was ukrócić. Ślemy was wszystko na Ben. Was można o głowę. Ewentualnie o włosy. No.
No, ja nie będę się odzywać, bo nie mam na nic. I będę pierwszy!
Dobrze, dzięki,
Na mieście byłem pierwszy. Nikt mnie nie pokona, jestem najlepszy. Nikt mnie nie pokona, a ty też nie. Nie pokonasz mnie, tak, ja cię nie pokonam, ale ty mnie też nie. To już będzie koniec odcinka. Nara.